Zrobiłem film pełnometrażowy z Bladim. Można by powiedzieć, jaki film pełnometrażowy? Ano, Bladii jakiś czas temu wrzucił na swój kanał pełnometrażowy film z Minecrafta, konkretnie z Y F L S M P. I co by tu dużo mówić, czemu o tym mówię? Zrobiłem go z nim, bo mianowicie stałem za kulisami i byłem jego montażystą. Byłem i jestem jego montażystą. Nagrywam to ogółem dwudziestego dziewiątego sierpnia. Za dwa dni rozpoczyna się, za trzy dni rozpoczyna się rok szkolny, więc minęło też trochę sporo czasu od opublikowania samego filmiku, ale miałem w planach nagrać taki filmik i nagrywam go. Na ten film poświęciłem więcej niż sto godzin, jestem tego w stu procentach pewien. Czemu tak uważam? Może ze względu na to, że zebrane materiały w surowej e, wersji miały pięćdziesiąt godzin z hakiem. Jak to wyglądało? No, musiałem obejrzeć jeden, drugi, trzeci raz ze względu na to, że musiałem je oglądnąć, pociąć, później je oglądnąć i wycenzurować oraz nałożyć efekty, a na samym końcu dodać muzykę i ewentualne poprawki, więc kilka razy musiałem oglądać taką długość. No może potem już była trochę ścięta, no ale mimo wszystko sporo. Finalna wersja tego filmu ma dwie i pół godziny, więc tak, udało mi się zbić pięćdziesiąt godzin surowego materiału do dwóch i pół godzin, ale przy tym zachowując cały ten sens, sens fabuły, jest to zrobione naprawdę w sposób, uważam, że bardzo dobry. Dając siebie sto procent, nawet jak nie dwieście. Sam filmik jest wykonany solidnie. Znajdują się tam w nim y, rozdziały i z tego co pamiętam jest tam ich chyba czternaście i są one jakby wyznacznikiem tego, co dzieje się przez następne tam średnio około dwadzieścia dziesięć minut. Są one tam wykonane dlatego, że uważałem, że to będzie dobry pomysł, żeby połączyć te materiały, bo jednak Bladii zmieniał swoją stylówkę, też były okresy, gdzie nie grał na tym serwerze przez kilka dobrych dni, wiele jakby go ominęło, więc żeby to ze sobą fajnie połączyć, zrobiłem rozdziały, które w swojej nazwie opisują temat, co będzie się działo przez tam następne kilka minut. Próbowałem oczywiście łączyć to wszystko, rzeczy, które ominęły Bladiego, uzupełnić poprzez perspektywy innych youtuberów, które zostały zawarte również w tym materiale. Nie jest tam tylko perspektywa Bladiego, oczywiście jest ona główna, jest jej najwięcej, ale znajdują się w tym filmiku perspektywy również Multiego, Evrona i innych, jakich możecie sprawdzić. Oczywiście cały filmik jest fabularny, pełnometrażowy. Fabuła została zachowana. Fabuła została zrobiona tak, żeby była dobrze wytłumaczona od A do Z. Są tam również wątki z innymi youtuberami, których możecie kojarzyć, lubić, więc możecie oglądać to dla nich. Oczywiście materiał zawiera efekty specjalne, przejścia stworzone przeze mnie, są tam dodane gdzieniegdzie napisy, jest przeze mnie dobrana świetnie muzyka, mm, tak żeby urozmaicić e, Minecrafta, żeby nie był on zwyczajnym, nudnym filmikiem. Są tam zadbane detale, między innymi jak się coś pali, to są pokazane partikle ognia, albo w momencie, kiedy zostało to ugaszone, jest pokazany dym. Wiele, wiele, wiele smaczków doprawione, takich efektów specjalnych i smaczków znajdzie się sporo, naprawdę. No i oczywiście ta muzyka i efekty dźwiękowe, które po prostu zrobiły robotę.
Także jak z tego można w sumie wywnioskować, no jestem montażystą. Jestem montażystą od Bladiego, ale i ogółem też montażystą. Montuję od trzech lat, w sumie nie wiem czy nie dwóch bardziej. Początkowo dla siebie i dla znajomych, potem to się przerodziło w współpracę z Bladim, która już jest między nami od ponad roku. No i nie tylko ten filmik został przeze mnie zmontowany, również oczywiście można znaleźć ode mnie pracę u niego na kanale inne, takie jak na przykład Among Us.
O kurwa, ale przypał. O kurwa, jest jeszcze gorzej. O fuck. Te. O bogowie, ale to była dobra runda, widzowie. Trafił.
Aktualnie też dla niego montuję, między innymi ostatnio zmontowałem dla niego Sea of Thieves, który również uważam, że fajnie mi wyszło, bo nie był to taki typowy mm, odcinek, tylko też tam troszeczkę przyszpąciłem, jakby to mógł powiedzieć <laughs> Psuła.
Świat piratów. To właśnie tutaj trójka dzielnych śmiałków, Natan Zgorzyk, Nexe, na czele z kapitanem Bladeuszem zmierzą się w Sea of Thieves, diableskie bingo. Turniej o osiem kafli. Sześć teamów rywalizować ze sobą będą w zaciekłej walce o dominację na Morzu Bałtyckim. Zasady są banalnie proste. Trzy godziny. Jak najwięcej bingo do zrobienia. Wygrywa najlepsza drużyna. Sea of Thieves. Diableskie bingo. No i zaczęło się! Dzięki za gierkę, fajnie było.
Nie wiem, czy się przedstawiłem, ale jestem XmaiL. Tak, jestem montażystą, ale poza tym muzyka.
Zabrali to kurwa odbiorę. Mam na sobie żelazną zbroję. Wasze pociski się ich nie boję. Ej, noc budzi kłopoty. Daję siebie wszystko, ona daje tylko głowy. Kiedy patrzę w twoje oczy, to znikają mi problemy. Ma chodź ze mną, na chwilę znikniemy. Nasza miłość mały przemyt. My dobrze o tym wiemy. Gdyby nie muzyka, miałbym załamane serce. Gdyby nie muzyka, nie miałbym nikogo więcej. Cała wasza klika woli ruchać, mieć pretensje. Ja widzę w życiu więcej, widzę dużą pensję.
Robię muzykę również chyba od około dwóch, trzech lat i stale próbuję ją wznosić na wyższy level. Tak jak już wspomniałem, zajmuję się tą muzyką i mam w planach wnieść ją na jeszcze wyższe levele, aczkolwiek potrzebuję do tego was, słuchaczy, odbiorców, widzów, fanów.
Mianowicie algorytm YouTube'a z mojego kanału jest ciężki do nakarmienia. Znam tysiące kanałów, które mają po pięćdziesiąt subskrypcji, mniej, nawet mniej. Ich jakość, nie chcę tu oceniać, to jest moja jedynie subiektywna opinia, ale ich muzyka nie jest dobra pod względem nawet nie tego, czy ona mi siada, czy nie. Po prostu jest źle wykonana. Rymy się nie zgadzają, jakość sprzętu jest tragiczna. Ja też tak zaczynałem, aczkolwiek wskoczyłem na taki level, że jestem trochę niedoceniany przez algorytm YouTube'a, że im potrafi wybić do trzech tysięcy wyświetleń, a ja niedawno przekroczyłem ledwo próg tysiąca. Chciałbym tutaj was poprosić o pomoc tego, żebyście śledzili oraz polubiali moją twórczość, komentowali, oceniali. Na negatywne opinie też jestem otwarty. Najlepiej, gdyby były przynajmniej uzasadnione, a nie typu chujowo, chujowo ci wychodzi, przestań! Oj, oj, to mocne słowa. W każdym bądź razie niedługo mam w planach wrzucić na Spotify'a moją muzykę. Fajnie by było więc, gdyby ona nie była dla mnie na minus. Chciałbym, żeby to wychodziło na zero, lecz Spotify niestety tak nie działa. Także chciałbym rozwijać się dalej i budować swoją popularność, budować swoją renomę. Dlatego w planach mam prowadzić ten kanał, ten, na którym widzicie ten filmik, dla muzyki. Do muzyki dalej tak jak prowadziłem, aczkolwiek chciałbym otworzyć przy tym dwa nowe kanały. Kanał do gamingu oraz kanał do bitów. Robiłem to już od dawna, zaczęło mi to trochę lepiej wychodzić, więc chciałbym się tym również z wami podzielić, żebyście mogli to ocenić, być może skorzystać z takich usług. Natomiast kanał do gamingu będzie oczywiście zawierał filmiki z grania, bo od czasu do czasu lubię w sobie w coś zagrać, e, lubię również nagrywać filmiki, sprawia mi to całkiem radość. Mm, lubię montować, więc mógłbym połączyć trzy rzeczy, które lubię robić, czyli nagrywanie, granie oraz montaż. Fajnie jest to wrzucić w jedną całość i dawać wam z tego radość. Być może wam się niektóre filmiki spodobają, pośmiejcie się przy obiadku, do jedzenia, ja będę spełniony. Natomiast to nie wszystko z informacji, z planów na dalsze jakby moje działanie w internecie, bo jeśli oczekuję od was czegokolwiek, czyli wsparcia, no to fajnie, żebym dawał coś więcej. Skoro oczekuję, chcę dać, więc poza tymi trzema kanałami chcę wam jeszcze powiedzieć o Discordzie, który również zrobiłem wraz z trzema moimi dobrymi znajomymi, na którym możecie podyskutować ze mną, z nimi, z nami albo z większą grupą ludzi, która się być może tam zbierze. Będziecie mogli również tam ocenić moją muzykę przedpremierowo albo na przykład odrzuty. Będziecie mogli ocenić moją pracę na innych dziedzinach, ale będziecie mogli również zakupić usługi mix masteringu, montażu, grafiki, bitów, sporo innych rzeczy. Jeśli będziecie potrzebowali pomocy w specyfikacji technicznej, co kupić, jak złożyć pierwszy komputer, również od tego będzie tam osoba dobrze już wam znana, <laughs> bądź nie, Filsonem, która myślę, że spełni waszym oczekiwaniom i wam po prostu pomoże. Jeśli będziecie chcieli się podzielić swoją pracą, tym co robicie, albo swoją po prostu osobą, jak świetnie jesteście, też tam będziecie mogli to zrobić, ale albo jeśli po prostu chcecie być na bieżąco z tym, co robię, też wam to dostarczę. I to by było chyba z mojej strony wszystko. Dziękuję.